Gdzie jesteśmy?
To kryjówka Alejandro. Dał mi namiary na wszelki wypadek.
A czemu mnie nie dał?
Były mi potrzebne.
A mnie niby nie były? To pułapka.
Alejandro ją uzbroił.
Skubaniec.
Spójrz. Ani kroku!
Kim jesteście?
Rodolfo!
Soap! Ghost! Żyjecie!
Zgadza się.
Dobrze was widzieć, amigos.
Wzajemnie, amigo.
Niezły rzut. Gdzie byliście?
Uciekaliśmy.
Ja uciekałem. Ghost czekał na mnie.
To chyba dobrze, nie?
Nie.
Tak. Działamy razem. Wszyscy. To wpadka na mojej warcie, pomóżcie mi to naprawić. Nikt nie walczy sam.
Co odwalił Graves?
Nie wiemy.
Las Almas może kupić każdego.
Nie nas.
Na razie generał Shepard, Laswell i ktokolwiek spoza tego grona jest potencjalnym wrogiem. Z jednym wyjątkiem.
Alejandro.
Musimy go odbić.
Chodźcie. Graves przetrzymuje go tutaj.
Jego własne tajne więzienie.
Mój oddział też tam przebywa.
To jak ich odbijemy?
Włamiemy się.
I za to kocham Ghosta.
Masz może coś więcej niż to?
Dużo więcej.
Dobra.
Stary, potrzebny nam pojazd. Najlepiej pancerny.
Alejandro zadbał o wszystko.
Oj, zadbał. Odbijmy go.
Stare więzienie znajduje się na odludziu nieopodal Las Almas. Było dobrze zabezpieczone, ale po przewrocie narkos zostało zamknięte. Nie ma tam lotniska, ale spodziewajcie się śmigłowców.
Pojedziemy kawałek, a dalej z buta do punktu infiltracji. Tutaj. Jeśli wieże strażnicze są obsadzone, musimy je zdjąć jako pierwsze i wejść po linach na mur.
Co z kamerami?
W pokoju ochrony jest monitoring.
Użyjemy ich do znalezienia Alejandra i reszty twoich ludzi.
Dzieli rządź. Rudy będzie szukać Ala, a ja użyję kamer i pomogę Ghostowi zaminować kluczowe miejsca.
Dywersja i sabotaż. Nieźle, Johnny.
Uczyłem się od najlepszych, poruczniku. Kiedy namierzymy Alejandro i Los Vaqueros, przegrupujemy się i uwolnimy ich.
Weźmiemy dodatkową broń, żeby uzbroić moich ludzi i utorować drogę ucieczki.
Jakieś pytania?
Na co czekamy?
Graves umocni to miejsce.
Na pewno wystawi patrole.
Jak w banku.
Mamy sprzęt?
Spluwy, naboje i paczka ładunków.
Mam miotacz harpunów. Wciągarki?
Mam.
Mam. Alejandro jeszcze żyje?
Na pewno.
Za mną.
W lewo.
Za mną.
Idźmy tą drogą.
Rudy, jak długo znasz Alejandra?
20 lat. Zaciągnęliśmy się razem. To największy twardziel w całym regimencie.
Lepiej mu nie podpadać.
Mieliśmy takie powiedzenie. El único que puede matar a Alejandro es Alejandro.
Co to znaczy?
Alejandra zdoła zabić tylko Alejandro.
Chwila, widzę ludzi.
Dobrze, że jest po naszej stronie.
Patrole na zewnątrz.
Musimy ich zdjąć, żeby się dostać do środka.
Dwóch snajperów, pierwsza wieża. Soap, ty bierzesz jednego, ja drugiego. Wieża, Soap, po lewej. Wybierz jednego i zdejmij.
Cienie padły.
Niezłe strzały, hermanos.
Oflankuję i oczyścimy pole. Rudy, pomóż nam. Soap, wstrzymaj ogień! Zbliża się śmigłowiec. Wygląda na zrzut zapasów.
Tak jest. Widzę 6 cieni.
Potwierdzam. Trzech w pojeździe, dwóch za skałami i jeden sam, po prawej.
Zajmij się najpierw tymi dwoma przy wozie, reszta ich nie zauważy.
Dobry pomysł. Soap, na mój znak. Zdejmij tego w czapce.
Gotowe.
Dobra, 3, 2, 1. Dobrze, dwóch leży. Ruszamy. Weź dwóch na prawo od pojazdu. Ja załatwię tego po drugiej stronie.
Czysto.
Czysto. Przebijamy się do podstawy wieży, tam wchodzimy. Po cichu. Wbijamy tam. <clears throat> Nieźle.
Ruszaj, poruczniku. Soap, osłaniaj. Teraz ty, Soap. Wstrzymać ogień na górze.
Dobra. Dobra, jestem.
Tak jest. Idę za tobą.
Do pomieszczenia ochrony. Za mną.
Poszukaj włazu z drabiną.
Gotowe.
Dobra, schodzę.
Dobra, jesteśmy. Ruszamy.
Budynek ochrony jest przed nami. W środku jest monitoring.
Idziemy szybko i nisko.
Dwóch w środku. Musimy ich sprzątnąć, zanim wezwą kumpli.
W środku lepiej użyć broni bliskiego zasięgu.
Czysto. Wykorzystamy system, żeby znaleźć moich ludzi.
I Alejandro.
Musimy pomieszać wrogom szyki. Podłożę ładunki na zewnątrz. Soap, poprowadzisz mnie.
Jasne.
Siadaj za kamerami.
Do dzieła.
Tak jest.
Wychodzę. Obserwuj.
Tak jest, powodzenia.
Soap, powiedz mi, kiedy mogę przejść przez bramę.
Leć, czysto.
Użyj kamery z przodu i wypatruj zagrożeń.
Tylko jeden cień. Prosta sprawa. Lepiej użyj noża. Kolejny martwy cień. Można ruszać. Cień na balkonie. Poślij mu kulkę. Odrobina pomocy zawsze się przyda, co?
Skup się, Johnny.
Tak tylko mówię.
Trzymaj się planu, sierżancie.
Wejdź na górę.
Noszą pancerz. Muszę podejść bliżej.
Śmietnik po prawej. Pamiętaj wysegregować.
Się Soap, ja pierdolę.
Jeden patroluje za drutem kolczastym. Zabij go nożem. Zdjęty. Jeden jest w rogu. Opuścił zastrzel drania. Słodkich snów, Mendo. Idź do pojazdu.
Dobre miejsce na podłożenie ładunku. Jak sytuacja?
Dobrze, do dzieła.
Przyjąłem. Bomba podłożona. Ruszam dalej.
Strażnik na kładce, czekaj, powiem ci, kiedy ruszać. Ruchy, Ghost. Trzech cieni przed tobą, jeden przy wozie, dwóch za zakrętem. Musimy odwrócić ich uwagę.
Pora odwrócić ich uwagę. To twój chleb powszedni.
Gasimy szefa.
Jeden idzie do skrzynki elektrycznej.
O ile nie wpadnie po drodze na mnie.
Teraz. Jestem w tym całkiem dobry, co nie?
Widywałem już lepszych.
Kogo?
Siebie.
Cień po lewej. Pokaż mu coś ostrego. Dobranoc. Można ruszać. Leć czysto. Już. Idź w lewo. Jeden po lewej. Zaszlachtuj go. Cień padł. Ruchy. Okej, czysto. Idź, Ghost. Teraz. Naprzód. Zaszlachtuj. Dobra robota. Cień po lewej. Dziabnij go i w nogi. Już po nim. Wejdź na górę. Na pierwszym piętrze są otwarte okna. W środku widzę ruch. Brak wrogów. Idź. Poczekaj tam.
Powiedz, kiedy będzie czysto.
Dalej. Zejdź na dół. Widzę pick-upa, w którym możesz podłożyć minę.
Dobra myśl, sierżancie. Podkładam ładunek. To już dwa. Ruszam.
Obszar czysty. Widzę jednego przed tobą. Zaszlachtuj go, Ghost. Nieźle to wygląda. W prawo. Transporter opancerzony. W sam raz do zaminowania. Uwaga, dwóch cieni.
Mogę ruszać, sierżancie?
Jeden z lewej. Zadźgaj go. Dobrej nocy, wydymańcu. Czysto. Musimy odwrócić ich uwagę.
Dobra.
Idź, Ghost. Teraz. Ruszaj, poruczniku. Czas na ostrą zabawę, poruczniku. Klasyczny Ghost. Użyj noża. Słodkich snów, dupku. Okej, czysto. Wejdź na górę. Masz jednego na drodze. Poderżnij mu gardło. Śpimy na robocie, co? Zadźgaj go.
Tym razem zrobię to po swojemu. Patrz.
Piękna robota. Możesz podłożyć tam ładunek.
Jasne.
Ruchy, Ghost. Kolejny transporter.
Mów, sierżancie.
Na lewo. Idź do pojazdu. Czas na ostrą zabawę, poruczniku. Dostał. Leć, czysto. Pokaż mu coś ostrego. W lewo.
Dobrze, do dzieła. Pojazdy w zasadzie mamy z głowy.
Wszystko gotowe, Johnny. Wiemy, gdzie jest Alejandro?
Doskonałe wyczucie czasu. Znalazłem go.
Gdzie?
Czekaj.
Jasna cholera. To on.
Jest w izolatce. Dwóch przy drzwiach.
Widzę ich. Ghost, mamy go. Jest sam. Pilnują go dwaj cienie.
Nie na długo. Spotkamy się przed blokiem. Odbijemy go.
Tak jest. Ruszam. Dobra robota.
Chodź, amigo. Alejandro zrobiłby to samo.
Dokładnie tak.
Pora zgrywać kowbojów.
Ghost, jak sytuacja?
Idę do was.
Tak jest. Ruszamy.
Uwaga na śmigłowiec.
Chyba nas nie widzi.
Blok więzienny, wejście przed nami. Cienie pilnują przejścia.
Poślijmy ich do piekła i właźmy do środka.
Czysto.
Zamknięte.
Trzeba je wyważyć.
Nie, Rudy. Zapukaj.
Za mną. Wrogowie na piętrze!
Kolejni idą schodami.
To zajmiemy się tymi na górze. Przedrzyj się. Dorwałem cel.
Masz ich za plecami, sierżancie.
Alejandro tam jest, ruchy!
Wróg załatwiony!
Alejandro jest tam dalej, po prawej.
Spodziewajcie się wroga.
Ognia! No pani swoje!
To cela Alejandra. Otwórz ją, będę cię osłaniać.
Johnny, kiedy rozwalę zamek, wchodzisz. Po to tu jesteśmy.
Spokojnie, pułkowniku, to my!
Soap! Rudy! Ghost!
Myślałeś, że cię zostawimy?
Czemu to kurwa tyle trwało, pendejos?
Pełno tu cieni, czeka nas droga przez piekło.
Zwalczmy ogień ogniem.
W celach na górze jest więcej vaqueros.
Czas ich uwolnić.
Orale, za tobą, Rodolfo.
Widziałeś tu gdzieś Gravesa?
Nie, ale planuję potem złożyć mu wizytę.
Ja też.
Obstawili wszystkie piętra. Przygotujcie się. Tarcze balistyczne!
So, rzucaj w nich wszystkim, co masz!
Skurwysyny! Zabij wszystko, co się rusza!
Chyba czysto.
Los Vaqueros są zamknięci w tamtych celach.
Jesteśmy vaqueros. Czas wracać do domu.
Przyszliśmy po was, bracia! Uwolnimy was!
Forsujemy drzwi?
Są zdalnie sterowane. Przełączniki są na posterunku dowodzenia.
Już się robi.
Orale, moi bracia w blue! Sierżant Parra ma dla was broń. Bierzcie spluwy i zajmijcie pozycję.
Comandante, ¿estás vivo?
Reszta idzie za mną.
¡Bendito sea! Ninguna prisión puede detener a los vaqueros.
Tuż za tobą.
To kantyna.
To pora nakarmić wroga ołowiem.
Orale.
Ci nie wiedzą, że tu jesteśmy.
Uwaga, na górze!
Uwaga na kładkę!
Duża sala, sprawdźcie, czy jest czysto.
Czysto, pułkowniku.
Brak wrogów.
Przegrupować się przy drzwiach. Zamknięte na kłódkę.
Zajmę się.
Ghost, jak zawsze gotowy na wszystko.
Za tobą, pułkownik.
Strzelać bez rozkazu. Klatka schodowa prowadzi na dół do wyjścia. Dołączymy do reszty i wypierdalamy stąd.
Pojazdy ewakuacyjne gotowe. Ghost podłożył ładunki, żeby ułatwić nam ucieczkę.
Johnny.
Nie będę mówił na Soapa John.
I dobrze, tylko Ghost może tak mówić.
Musimy przekroczyć spacerniak, żeby wydostać wszystkich.
Z lewej strony!
Snajper na dachu!
Snajper dostał.
Dobry strzał, hermano!
Johnny, mamy ładunek na moście.
Uwaga! Skarbie.
Doskonale, ruszajmy!
Unoś się!
Detonatora, by je wysadzić.
No dalej, skurwysyny.
Przepiękny widok!
Czysto?
Na razie tak. Rodolfo, dokąd teraz?
Przejdziemy przez budynek, po lewej.
Te cienie są pojebane.
To najemnicy, Johnny. Cholerni pozerzy. Chyba mamy chwilę spokoju. Bierz wszystko, co ci się przyda w walce, Johnny.
Będę obserwował was z dachu i osłaniał.
Wszystko gra.
Reszta niech czeka na mój sygnał.
Tak jest.
Tuż za tobą, Alejandro.
Pierwsze piętro!
Przyjąłem. Ruszam.
Są za osłoną! Wykurzyć ich!
Do roboty.
Więcej wrogów mają tarczę!
A my mamy granaty.
Zlikwidowani.
Ostrożnie. Do bloku więziennego będzie więcej czasu.
Alejandro miał rację.
Musimy ich sprzątnąć, inaczej będą nas gonić.
Dobra.
Właśnie dwa Możemy zajść ich z flanki.
Musimy się przedostać przez mur.
Słyszycie to?
Price!
O kurwa, zajebiście!
Wejdźcie tu, a wydostaniemy was stąd, słyszeliście?
Głośno i wyraźnie, Price. Idziemy do ciebie.
Kto to?
To przyjaciel.
Uwaga, zrzucamy liny! Musicie się wspiąć!
Tak jest.
Na razie czysto, ale cienie na pewno ściągają posiłki.
Sierżancie McTavish.
Dobrze cię widzieć, kapitanie.
Ghost, Garrick, Price.
Skąd wiedziałeś?
Odlazłem.
Dała znać, gdy Shepard zszedł z łączy.
Laswell, solidna jak zawsze.
Ach, pułkowniku Vargas, to kapitan Price i sierżant Garrick.
Dzięki za wsparcie. Przyda nam się pomoc.
Gaz, Soap, Ghost, osłaniajcie, już!
Ten wóz jest zaminowany. Wysadź go! Wóz zniszczony. Rudy, wyślij ludzi na mury. Wspinajcie się po linach. Ruchy, Johnny! Biegiem do lin!
Tak jest. Wspinać się, Vaquero! Oto nasza szansa!
Cienie w wieży po prawej! Uważajcie! Soap, jeśli w wieży jest broń, to jej użyjcie! Więcej pojazdów z przodu!
Słodki Jezu, patrzcie na to.
To granatnik!
Ogień zaporowy! Nasi wspinają się po linach! Kiedy przejdą, zwijamy!
Na dachach są snajperzy! Sprzątnąć ich!
Już po...
Johnny! Wysadź ten transporter opancerzony! W dziesiątkę!
Szybko, biegiem! Póki czysto!
Możemy ruszać, pułkowniku.
Tak jest! Pora stąd spierdalać, bracia!
Soap, Ghost, Gaz, złaź do murze! Spadamy stąd!
Soap, łap za linę, zbieramy się. Dalej, Johnny. Zadanie wykonane.
Ci dwaj to nasi.
To jest!
Rodolfo, bierz naszą ciężarówkę!
Przyjąłem.
Papieros za mną! Rudy, widzimy się w domu!
To jest, pułkowniku, powodzenia.
Kapitanie, za mną!
Tak jest, gaz, prowadź!
Już! Go, są, jedziemy!
Wskakuj! Gazu, gaz!
Shepard nas wkopał.
Wysłał Gravesa i cienie, żeby nas zabić i aresztować Los Vaqueros.
Wiemy o tym.
Laswell troszkę pokopała.
I co odkryła?
Prawdę.